Mucha Mateusz, numer pięćdziesiąt dwa z Dąbrowy Górniczej.
W zeszłym roku jechałeś Baltic,
Tak, jechałem, jechałem.
a coś pomiędzy tym tamtym Baltikiem a tym jeszcze jakieś były starty?
Diabelski był jeszcze.
Diabelski był jeszcze po drodze, tak?
Był Diabelski, tak, tak.
Aha.
Też od chłopaków tutaj.
Jakie wnioski wyciągnąłeś z tego poprzedniego roku?
Trzeba było zmienić rower na szybszy.
Ale to znaczy co, szybszy, to na czym ta szybkość polega?
W zeszłym roku jechałem na M T B, było bardzo wygodnie. Zwłaszcza tutaj na B B C. Wygodny amortyzator, siatka z przodu, to był dość wolny.
I co, i teraz lepiej na gravelu?
Na gravelu jest szybciej, opona węższa, więc trochę się zakopuje, ale dołożyłem amortyzator z przodu malutki. Jeszcze jest dużo pomaga, naprawdę wybiera.
Pomaga?
I jeszcze z tyłu jest też wrzucony, pasywny, tylny trójkąt.
No to... A, jest taki uginający się.
No, ale to dużo zmienia.
A ten diabelski już też jechałeś w takim setupie?
Nie, nie, to już na M T B jechałem. Tam M T B się świetnie sprawdził.
Czyli masz doświadczenie i jednym i drugim setupie, czyli co, polecałbyś jednak gravel z amortyzatorem, tak? Uważasz, że to jest dobre rozwiązanie na ten wyścig.
Tak, dla ludzi dziewięćdziesiąt plus, <laughs> żeby było dość miękko, to jednak ja preferuję, żeby było, uginało się, nie rzucało w ręce za bardzo.
<laughs> Dlaczego wróciłeś na ten Bałtyk?
Widok? Widoki, klimat, miejscowości turystyczne, świetna pogoda od pierwszego dnia w deszczu.
No właśnie, w deszczu i wietrze chyba, nie?
No, wiatr był, ale wczoraj był chyba największy.
A korzystałeś dużo z lemondki w związku z tym?
Tak, tak, dużo korzystam.
No tak, bo na przy takim wietrze to lemondka to zbawienie, nie?
No, człowiek się położy, ale też ręce od nadgarstki odpoczywają plecy.
A jaka w ogóle jest motywacja, żeby tak się, no powiedzmy, umęczyć? No bo mógłbyś sobie to przejechać na luzie po prostu, a tu dlaczego, dlaczego wyścig, dlaczego ten numer?
Myślę, że klimat całego wydarzenia plus towarzystwo ludzi, bo jeżdżą takie same wariaty jak ja. Zawsze się można posiąść, pogadać. I też spotkałem masę znajomych z zeszłorocznej edycji. Kiedy już z daleka ludzie krzyczeli eee, o!
Ale jakoś widzę, nie masz takiego pomysłu, żeby z kimś jechać.
Yy, jadę w tym roku z bratem, ale wypuścił się do przodu, bo ma lepszą kondycję, więc sobie tam śmiga.
A gdzie ten brat? Spotykacie się na noclegach?
Tak, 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 tak.
A, w ten sposób, okej. Czyli jedziecie po prostu, można powiedzieć, cały dzień swoim tempem, a umawiacie się na noclegi.
Tak, dokładnie. Zjeżdżamy na nocleg, opowiadamy, co się działo.
A co tu się działo? No właśnie, coś tu się działo poza kręceniem pedałami?
O, działo się! Działo. Bagna w tym roku były suche, plaży nie zdobyłem w tym roku też.
Nie chciałeś.
Zjechałem na plażę, ale przy tym wietrze, jak byłem cały mokry od środka, to uznałem, że nie. Zobaczę to na objeździe.
No i co, dobrze było tym objazdem?
Dobrze, ładny bardzo objazd.
Czyli lepiej objazd niż ta plaża?
Jakby plaża miała dwa kilometry zamiast sześciu, to byłaby plaża.
No ale masz w zeszłym roku zaliczone, to już przynajmniej wiesz, wiesz o co chodzi, bo tu rozmawiałem przed chwilą z chłopakami, którzy specjalnie pojechali, poszli na plażę, bo byli ciekawi, bo czytali coś w zeszłym roku, słyszeli.
Tak, tak, tak. Aha.
A pierwszy raz startowali w tym roku, nie?
Mhm.
Powiedz mi, jakoś się specjalnie szykowałeś do tego wydarzenia, czy w ogóle trenowałeś zima, jakieś trenażery, jakieś, nie wiem, plany treningowe, szosy, górale, powiedz coś.
Tak, no zimą, żeby nie zasiedzieć się, no to był klasyczny zestaw trenażer na tylne koło i Zwift.
A, na Zwift, ale jakieś ultramaratony też?
Zimowe? Nie, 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 nie. Treningi były.
Okej. A ciekawe, czy na Zwifcie są jakieś ultra? W ogóle pewnie są.
Są, ale takie sto, dwieście, nawet są całodobowe.
Ale takich wielodniowych nie ma.
Nie, nie ma, nie ma.
Z noclegami w domu. <laughs> Że nie wolno w domu nocować, hamaku na balkonie.
Masz jakieś swoje patenty na jedzenie, picie? Jakieś tutaj specjalne pomysły?
Tak, wożę ze sobą wszystko.
Cały dzień? Tak robisz zakupy na cały dzień, czy jak?
Na początku kupuję, ile wejdzie. Podjadam, podjadam. Po południu dorzucam drugą porcję.
Czyli raczej nie zatrzymujesz się.
Staram się nie zatrzymywać. Na jedzenie to tylko czasami coś ciepłego. Hot dog, Orlen.
Czyli na obiady raczej nie stajesz, takie to dopiero wieczorem, tak?
Tak, dopiero wieczorem.
A tutaj rozumiem, na tej trasie to problemów z aprowizacją nie ma, bo tu sklepy bez przerwy są.
Absolutnie. Dlatego ta trasa jest taka przyjemna, bo jest szeroki limit dojazdu do mety. Baza noclegowa, jedzenie, widoki.
No bo ty w zeszłym roku debiutowałeś z Bałtykiem i w ogóle w ultramaratonach. Tak? I uważasz, że to jest dobry pomysł, właśnie debiut tutaj?
Tak, tak. Tak, to jest świetny pomysł. Trasa jest przyjemna, nie jest uciążliwa. Limit czasowy, tak jak mówiłem, jest ok. Można spokojnie w cztery dni, w pięć, nie, w pięć, nie, w cztery.
Jakieś plany na ten rok dalsze?
A jeszcze Wanoga będzie.
O, to na Wanodze się też spotkamy.
Na pewno.
Ale długa czy krótka? Długa.
Długa, długa.
No to będziesz tak jechał kawałek tej samej trasy.
Tak, powtórzy się.
Ty jakoś tutaj w czasie takiego ultra dotykasz takich swoich granic gdzieś już tego zmęczenia? Mówisz sobie na przykład, że, że już byś nie dał więcej rady, czy na przykład jakby ci kazali jeszcze raz to przejechać, potem na mecie wrócić, dotykasz już takich momentów, że masz dość i mówisz więcej nie mogę?
Nie, nie, to jest jeszcze daleko. Bo wszystko jedę, nie jadę w nocy, ciesząc się jazdą, widokami, e, przyjemnością właśnie z pokonywania dystansu, a do limitu jeszcze daleko i nie chciałbym jakby się zbliżać do tego.
Czyli nie masz takich pomysłów, żeby gdzieś się, nie wiem, przejechać to sporo szybciej, albo żeby wziąć jakiś dłuższy jeszcze, czy trudniejszy? Nie, nie masz na razie takich pomysłów.
W tym roku sobie przedłużyłem do dwustu kilometrów dzienne dystanse, tak planując.
To jest taka porcja, która cię zadowala, ale jednocześnie nie zwala z nóg, tak?
Dokładnie tak, bo jest też kwestia pogodowa. Na przykład przy wczorajszym wietrze to tak, dwudziesta trzecia dojechałem na nocleg, ale było z bananem na buzi.
A dlaczego ultra? No bo można siedzieć i nic nie robić i też wyjść na rower, pokręcić troszkę dalej. To jest chyba jedyna okazja, gdzie jak leje i wieje, to człowiek jedzie i się cieszy.
Zamiast zastanawiać się, czy warto wyjść na trening, tak?
Tak, dokładnie, zamiast patrzeć przez szybę.
Aha.
W zeszłym roku na B B C ten gościu, co go helikopter zbierał.
A, by, a to, to tuż przed metą.
Tak.
Ale on się wyjechał chyba do końca, wiesz?
Wrócił później.
Jak to wrócił?
Na trasę.
Tak? I ukończył.
Tak, na własne, na własne życzenie i dojechał brakujący kilometr. Tak, udało się w limicie.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Poproszę tradycyjnie jakieś epickie machnięcie do kamery na koniec.
To jeszcze pozdrowię mamę. Mamo!
A poczekaj, poczekaj, no. Jak na Oscarach, tak? No to kogo tam pozdrawiasz?
Chciałbym pozdrowić mamę, tatę, brata, babcię, <laughs> Anię.
Okej. Fajnie. Dziękuję ci bardzo. Pozytywny, miły, zakręcony człowiek.
Dzięki też.
Dzięki.